Poprzednią część skończyłem na pokazaniu pewnych błędów, które mamy na razie w naszej animacji, na takich pewnych niedogodnościach. Tak jak przetestujemy animację, mamy załadowane pierwsze zdjęcie i gdy klikniemy sobie na poprzednie, tak, to mamy błąd, bo nasza zmienna i przyjmuje wartość -1, co jest nie do przyjęcia. I to samo dzieje się, gdy załaduję ostatnie zdjęcie i gdy kliknę znów następne, tak, to Flash chce załadować kolejne zdjęcie, ale że go nie ma, bo moja baza, mój plik XML zawiera tylko 4 zdjęcia, a nie 5. Także więc występuje pewien błąd. Na samym początku musimy trochę sobie jeszcze zmodyfikować naszą bazę XML, nasz plik. Dodam tutaj kolejny znacznik banner opis i między znacznikiem muszę tylko cyfrę T4 i tutaj banner opis. Zamykam znacznik. Tak, dzięki temu będziemy mogli sobie zidentyfikować, ile mamy naszych banerów animacji. I oczywiście musimy zapisać plik. Zapisz, OK. Sobie go otworzę ponownie. OK. Tak, teraz nasza zmienna i musi przyjąć wartość 1 na samym początku, gdyż 1 odnosimy się do drugiego znacznika banner opis w naszej bazie. Tak, czyli zostanie załadowane pierwsze zdjęcie i następne zależy, jak klikniemy na przyciski. Ok, zajmiemy się teraz pierwszą sprawą, czyli mamy załadowane pierwsze zdjęcie, czyli if, instrukcja warunkowa if. Nasza zmienna i jest równa 1, tak? Ja już instrukcje warunkowe przedstawiałem w innych filmach, więc tutaj nie powinno być problemu. Jeżeli nasza zmienna i ma wartość 1, otwieram nawias klamrowy, dwa razy Enter. Tutaj piszę poprzednie, podkreślnik btn, kropka, mouse enable równa się false. OK. Równa się false. Co to tu znaczy? Że przycisk poprzednie btn ma nie reagować na zdarzenia kursora myszki, ale tylko wtedy, kiedy i jest równe 1, czyli tylko wtedy, kiedy mamy załadowane pierwsze zdjęcie. A teraz już nie mogę cofnąć zdjęcia, czyli nasza zmienna nie będzie miała wartości -1. Ale musimy tu napisać sobie dalej. Else.
Else, else. Otwieram nawias klamrowy, dwa razy Enter, <clears throat> zamykam nawias klamrowy, to tu mogę sobie skopiować, Ctrl C, Ctrl V i tu zamiast false napisać tylko true. Czyli else, czyli w każdym innym przypadku nasz przycisk ma być już aktywny. No a przetestujemy animację. Na początku nie jest aktywny, bo nasza zmienna i ma wartość 1. Kiedy kliknę sobie na następny, nasza zmienna i ma wartość teraz 2, czyli mogę sobie spokojnie cofnąć zdjęcie. Ok, to by było już załatwione. Teraz druga sprawa. Przycisk następny. Tak, na początku tutaj wprowadziliśmy sobie 4 w pierwszym znaczniku banner opis. Sobie teraz tą wykorzystam. Wprowadzam sobie kolejną zmienną var. I to będzie ilość, czyli ilość naszych banerów. Oczywiście typ number. I tą zmienną musimy wyciągnąć z naszej bazy. Czyli tutaj musimy sobie dopisać ilość równa się dane, czyli wszystkie informacje dodane z pliku XML, kropka banner opis i tutaj w nawiasie 0, czyli odwołujemy się do pierwszego znacznika banner opis naszej bazie XML. OK. Teraz sobie tutaj możemy napisać kolejną instrukcję warunkową if. Jeżeli zmienna i jest równa ilość, tak? A ilość to nasza zmienna typu number, która jest pobierana z bazy XML, a jej wartość to oczywiście 4. Ilość, dobra. I tutaj otwieram nawias klamrowy, dwa razy Enter, zamykam nawias klamrowy i tutaj sobie piszę następne, podkreśnik btn kropka mouse enable równa się false, czyli to, co robiliśmy tutaj. I to również sobie else, otwieram nawias klamrowy, dwa razy Enter, można sobie skopiować, Ctrl C, Ctrl V i zamiast false napisać true. I możemy przedstawić naszą animację. Jeżeli zostanie zadane ostatnim zdjęciem, to nasz przycisk następny staje się nieaktywny. Także nie możemy wykonać kolejnego błędu. I to samo dzieje się w drugą stronę.
W sumie dzięki temu póki co stworzyliśmy sobie taką małą galerię zdjęć. Brakuje w sumie już tylko opisu i linku, który by nas prowadził na odpowiednią stronę. A to w kolejnej części.